Witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich, wszystkich istot, które żyją wiecznie. Niezależnie, czy jesteśmy w niebie, czy jesteśmy w tym kosmosie, w tych galaktykach, na tej planecie, to i tak wszyscy żyją wiecznie. Jeśli chodzi o naszą duszę, o świadomość oczywiście, bo jako ciało, no to chyba raczej wszyscy już wiedzą, się przekonali, że istnieje w tym świecie śmierć. Wszyscy tutaj muszą umrzeć. Tak jak ojciec mówił, każdy, kto się narodzi, musi umrzeć. No bo taki jest system prawny, system fizyczny, <laughs> system mechaniczny w tym świecie. Światło jest decydujące w tym świecie i ono nas zabija ostatecznie. Nawet biorąc pod uwagę takie podejście czysto ludzkie, jakbyśmy się chcieli zbliżyć do słońca, no to nic nas nie zostanie. Nawet jakbyśmy się chcieli cały dzień na przykład opalać, to też słońce nas zniszczy. No ale komórki też wydzielają swoje własne światło, ale na bazie słońca materialnego. W niebie nie ma materii takiej jak tutaj, tylko niebo ma materię duchową. I są planety, tak samo są różne życia, są podróże. Przez całą wieczność będziemy podróżować, poznawać i podróżować, jak mówił Ojciec Pio. <clears throat> Więc na tym świecie, gdy się rodzimy, zaczynamy od materii. To są słowa Ojca Pio. Zaczynamy od materii. Wszyscy się tu rodzą i zaczynają od materii, więc noworodek, potem już dziecko troszkę większe, uczy się, chodzi do szkoły, poznaje rzeczywistość, rodzice każą mu się uczyć, z, w końcu zdobyć jakiś dobry zawód, pracować, zarabiać na rodzinę, zarabiać na swoje życie. No i tak to się zaczyna. Zaczynamy od materii.
Ale cały rozwój już głębszy, wyższy, to podstawą jest kultura. I dlatego tak ważne jest, aby była kultura. Zaczynamy od kultury. Cały rozwój duchowy, więc najważniejsze są postawy nasze. Uczenie się nawet z tych książek świeckich, <laughs> tak zwanych, dobrych zachowań, miłości bliźniego, dobrych cnót, ale przecież Kościół to właśnie głosi. Więc dobrze jest, jeśli ministrem kultury właśnie jest taki człowiek, który sieje taką wiedzę i uczy innych, uczy swoich podwładnych, w cudzysłowie, żeby czynili tak, aby każdy mógł być człowiekiem kulturalnym, dobrze wychowanym, grzecznym, bo to jest ważne. Trochę szalonym, owszem, ale grzecznym. Nie można być agresywnym. Więc zaczynamy od materii, potem wchodzimy w tryb kultury i dopiero od tego momentu zaczyna się nasz wzrost. Nie od wiedzy tylko, którą zdobędziemy w szkołach, bo ta wiedza jest o tym świecie wyłącznie. Natomiast zaczynamy od wiedzy właśnie o kulturze osobistej, bo to, to nas podnosi i to nas kształtuje w stosunku do postaw względem innych. Bo jeśli się źle zachowujemy, to znaczy, że nie jesteśmy kulturalni. Źleśmy się wychowali albo nie panujemy nad sobą. I cały rozwój duchowy, począwszy właśnie od kultury już, no to jest opanować siebie, zaprzeć samego siebie, o czym mówił właśnie Jezus. I to jest właśnie całe clue naszej duchowości. Żeby zaprzeć samego siebie, zaprzeć nawet własną świadomość, ale w dobrym znaczeniu oczywiście, nie, że się wyrzekasz, nie chcesz i w ogóle nie chcesz istnieć. Nie. Wyrzekać się należy egoizmu i pysznej wiedzy. Pysznej wiedzy z zakresu duchowości, ezoteryki, czy nawet mistrzów wschodu. Oni też, czy zachodu. <laughs> Oni już teraz wszędzie są. Więc te rzeczy są niezbyt dobre. Ojciec Pio mówił, bo pytałem o religię, która w tej chwili jest najważniejsza i najlepsza, to właśnie powiedział, że najwłaściwsza, nie jedyna, ale najwłaściwsza w tej chwili jest katolicyzm. To jest ta religia. Trzeba się trzymać, ale jak mówię, trzeba ją z drugiej strony odnowić.
Odnowienie będzie polegało na tym, że musimy wszystko zdobyć i zrozumieć własną świątynię, bo Jezusowi chodziło o tą świątynię naszą, wewnętrzną. Nie o to, żeby chodzić do kościoła, odbębnić swoje co tydzień czy co dzień <laughs> i pójść do domu i się zajmować mm, rzeczami już bez Boga. No to taki katolik to niewiele zyska. Czy to ateista, czy katolik, to już nie ma znaczenia w tym momencie. Cały rozwój polega na tym, żeby umieć opanować swój egoizm i zrozumieć, że wszystko może posłużyć ku dobremu. Wszystko. A najważniejsza w tym całym rozwoju duchowym, kwintesencją wszystkiego jest miłość. Prosta, dobra, czytelna miłość. Czy to z bliska, czy z daleka. Miłość jest najważniejsza do całego stworzenia. To, co największym mistykiem był właśnie święty Franciszek z Asyżu. Potem ojciec Pio, święty Jan Bosko, Teresa była. I to są ci mistrzowie właśnie, najważniejsi. I ty, tymi mistrzami trzeba się kierować, ale też z drugiej strony trzeba wiedzieć, że są ocenzurowani przez Kościół. Wiele rzeczy nie, powiedzian-, nie, nie są powiedziane w tych ich pismach. Dopiero my tutaj, ja, ojciec kazał mi pisać już nowe rzeczy, więc mówię o tych sprawach nowszych. I dlatego Kościół musi się odnowić. Kościół święty katolicki jest najlepszy, najlepszy w, w tej chwili, najważniejszy w całej, na całej planecie. Bo, mm, bo co? Jogowie wschodu? <laughs> Mistrzowie wschodu? Tam nie ma żadnych mistrzów. To jest jedna wielka pycha. W Indiach jest ich sporo takich ludzi, tych joginów. Oni po prostu nic nie wiedzą. Tam z biedy po prostu medytują i wymyślają różne rzeczy. Katastrofa, naprawdę. To, to jest zła, zły kierunek. <clears throat> Zły kierunek. Niemniej trochę jeszcze tej wiedzy zostało, tak jak ojciec Pio mi mówił, tam zostało parę zdań dobrych, a reszta to jest powymyślane przez ezoteryków, joginów, po to, żeby mieć wpływy i, i manipulować innymi. To jest to samo. Kościół nie manipuluje, bo teraz podaje to, w co wierzy, jest spokojny, grzeczny, nic wielkiego w tej chwili w Kościele nie dzieje. I trzeba bronić Kościoła, bo ojciec Pio mi mówił, że należy bronić Kościoła, żebym był w sercu Kościoła i mówił o nim i bronię. Bo jak nie obronimy Kościoła, to kto wejdzie? Wejdą pułkownicy i generałowie i zniszczą wszystko. Dlatego podkreślam, że polityka jest bardzo ważna, bo polityka to jest duchowość inaczej, nasza świadomość.
Państwo można by porównać do ludzkiego ciała, że parlament to jest ta głowa, potem są te wszystkie odnogi właśnie jak województwa, powiaty i tak dalej, i tak dalej. To są wszystkie te odnogi, to jest ten krwiobieg w człowieku. I jeśli głowa źle myśli, źle, źle działa, choćby nasza, no to będzie źle z nami. To samo jest właśnie z tym organizmem państwo. Jeśli parlament działa dobrze, jeśli premierem, prezydentem są wspaniali ludzie, tak jak Andrzej Duda, czy premier Morawiecki był wspaniały, to się działo dobrze, a teraz widzimy, co się dzieje. Tragedia. Rozwalają polskie państwo. Dlatego ważna jest polityka, ponieważ od, te, od tego zależy również twój rozwój duchowy. Czy będziesz miał czas y, na refleksję, na myśli, bo jeśli głowa, parlament i ludzie skrzywieni każą ci pracować po dwanaście godzin, na, na godzinę pięć złotych albo dwa, tak jak ja kiedyś miałem dwa złote na godzinę, dwa i pół i tak się zwiększało, no to nie masz czasu na nic. Nie ma żadnego rozwoju. Dlatego jeśli ktoś mówi, że nie, żeby się nie zajmować polityką, to jest w błędzie. To znaczy, że się nie zna na duchowości jeszcze. Bo duchowość to jest życie codzienne również. Jak oderwiesz od, od swoich myśli życie codzienne, no to wylądujesz gdzie? W psychiatryku albo gdzieś tam w jakimś ośrodku dla biednych. Więc życie codzienne jest ważne. Od państwa zależy, od premiera, od prezydenta zależy, czy będziesz miał dobrą pensję, czy będzie cię stać na książkę duchową, choćby właśnie z wiedzy Ojca Pio, żebyś sobie mógł kupić i poczytać. To od państwa zależy, od premiera, od parlamentu. Jeśli dobrze rozwiążą ekonomię i gospodarkę, to będziemy się mogli rozwijać. Tak samo i my, jeśli się dobrze odżywiamy, dobrze myślimy, to się rozwijamy. Nasze życie jest godne. Wiecie, przecież pamiętacie, jak było za komuny. Praca, praca i niemyślenie. Więc nie było rozwoju też głębszego. Owszem, jest zagrożenie takie, że na szczytach władzy, niektóre państwa są już bogate, ale na szczytach władzy nie byli duchowi ludzie, tylko y, tacy bylejacy trochę, chociaż wykształceni, to nie prowadzili narodu w kierunku duchowości, cnót, kultury i tak dalej, tylko róbcie co chcecie, nie macie sumienia, nie ma Boga, nie ma niczego, rób ta co chce ta. Tak jak pewien pan cały czas to głosi.
Więc duchowość to jest wszystko. Nie możecie nie myśleć o tym, co się dzieje w, twojej, w twoim domu, u sąsiadów, bo co mnie to obchodzi sąsiad? No nie, trzeba się ogólnie orientować, dbać, jeśli potrzeba jakiejś pomocy czy coś. No różnie bywa. Tak samo i państwo musi dbać o nas i musimy się interesować tym, kogo wybieramy, na kogo można liczyć, żeby nam było dobrze. Bo dyktatura to jest nic, to jest nic gorszego. To jest najgorsza sprawa, dyktatura. A to się szykuje. Stalinizm i leninizm znowu. Więc nie możemy z tego zrezygnować. Więc jak już mówiłem na wstępie, ojciec Pio właśnie mówi, że zaczynamy od materii, nasz byt tutaj. Potem idziemy w kulturę, potem idziemy w cnoty, w wyższy stan rozumienia i czucia miłości, bo tylko miłość ma sens i cel. Nie jakieś tam mistrzowie wschodu. Oni o miłości to w ogóle już zapomnieli. Oni tylko ezoteryka ich interesuje, jakieś fatamorgana jakieś wymyślają różne rzeczy, snują różne teorie na temat Boga, my, na temat kosmosu, na temat promieni, wnętrza swojego. To są wszystko wymyślone rzeczy, w ogóle be, bezwartościowe. Wartościowa jest tylko miłość. I dlatego ojciec Pio mi mówił, że mam pisać przede wszystkim o miłości. Bo ona jest centrum wszystkiego i Bóg jest miłością. Jeśli chcesz być joginem, to musisz być miłością. Jeśli chcesz być dobrym premierem, dobrym człowiekiem, musisz być miłością. Ojciec często podkreślał, masz, się, masz być miłością, słońcem dla innych. Więc tacy musimy być i nie, nie trzeba z drugiej strony, jak mówię, nie myśleć o tym, co się dzieje w twojej okolicy, w twoim państwie. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz, bo od tego zależy również twój rozwój duchowy. Pewnie, że nie, nie trzeba myśleć cały czas o tym, co się dzieje, tylko rozwijać swoje cnoty, swoje dobro, swoją miłość, otaczać innych miłością. Zwierzęta również, tak jak święty Franciszek z Asyżu, i ludzi, całą przyrodę kochać, słońce kochać, wodę, powietrze. Znacie hymn słoneczny świętego Franciszka z Asyżu, kiedyś go jeszcze zacytuję. Więc cała, cały nasz rozwój duchowy polega na tym, że czujemy wszystko. Cały nasz otaczający świat. Nie da się inaczej. Tak samo jak powietrze otacza nas i możemy nim oddychać. Tak samo jest z naszymi czynami, z naszymi myślami, z, z, z ekonomią domową, budżetem domowym, budżetem państwowym. To jest ten sam organizm. Więc nie można uciekać od tego, bo to jest ucieczka.
Wszystko jest ważne w tym życiu. Każdy krok, jak ojciec Pio mówił, każdy krok bierze do nieba. Owszem, tu się trudzimy, bo ciężkie są warunki w tym świecie, w, w ekonomii, we wszystkim. Ludzie są egoistami i wtedy robią złe prawa, złe uczynki wobec nas i my reagujemy czasami też dziwnie na to wszystko i jest konflikt. Ojciec często mówił o państwie, o tym, jak właśnie się wściekają, nienawidzą Kościoła i tak dalej, że trzeba krzyczeć trochę na nich, więc wszystko jest ważne. Przecież nasz Jan Paweł drugi cały czas jeździł z prezydentami, rozmawiał z, z, z władzą poszczególnych krajów i coś tam próbował przemycić Boga i jakieś dobre, dobro jakieś przekazać. Był politykiem. Jezus to samo robił. Wtrącał się we wszystko. Szedł do nich, mówił, że jesteście grobami pobielanymi. Dlatego go prześladowali, uciekał z wioski do wioski. Chcieli go strącić ze skały za to, że mówił prawdę. I prawdę trzeba mówić, a nie kłamać tak jak w T V P Info teraz. Same kłamstwa albo w ogóle nic. Takie sobie coś tylko. <clears throat> Więc kto ma dzisiaj urodziny, imieniny, to wszystkiego najlepszego. Trzymajmy się z najważniejszej rzeczy, czyli Boga i naszego zbawienia. Ale w tym świecie, Ojciec Pio mówił, że na razie żyjesz w tym świecie i musisz się dostosować do tego. Dążyć w ten sposób, aby innym dać przykład, aby państwo stało się na wzór człowieka, dobrym. Dobre państwo, dobry człowiek, dobre państwo. I wtedy my, jak już są wszyscy dobrzy i dobrze państwo, to wtedy nie musimy się już zajmować jakimś tam ekonomią czy czymś tam, bo to wszystko już jakby się samo kręci. My tylko chwalimy Boga i kochamy się i to, i to jest celem. Ale póki tak nie ma, to musimy się upominać. Ojciec mówił, że trzeba się upominać. Więc wkładamy do koszyczka wszystkie nasze sprawy, sprawy Polski, sprawy świata, aby się dobrze układało, aby wszyscy mogli przypomnieć sobie niebo i Boga, bo to jest istota w tym świecie. Łatwo jest zapomnieć o Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Nawet w tej modlitwie, widzicie, jest ekonomia, jest polityka. Chleba naszego powszedniego. No jak weźmiesz ten chleb? Ukradniesz? No to cię wsadzą. <laughs> Dlatego ekonomia jest ważna, prawo państwowe jest ważne, żeby ten chleb był codziennie.
Żebyśmy nie głodowali, żeby nie było wojny, więc polityka jest ważna, nawet w Ojcze Nasz jest polityka. Ekonomia. Także trzeba to wszystko dobrze ująć, dobrze zrozumieć, nie obrażać się na to, na politykę, bo polityka jest wyrazem naszego wnętrza. Jakby tam byli super ludzie, tam na górze, zwłaszcza teraz, co ci rządzą, to by było doskonale dla wszystkich. Ale oni wszystko łamią, załamują, zdradzają dla innych. <clears throat> To jest zły kierunek. Ale to się odnowi kiedyś. Będzie dobrze. Kościół się odnowi, państwo się odnowi. Ojciec mówi, że będzie na razie zwalec jedzie, a potem będzie autostrada. Więc tak to wygląda. Parę myśli wam przeczytam. Człowiek jest tylko człowiekiem. Słowa Ojca Pio. Na rozmowie mi to powiedział. <clears throat> Wielkiej myśli sprzyja, sprzyja każda pogoda i każdy czas. Jeśli my mamy wnętrze już takie rozbudzone, rozbuchane miłością i dobrem, to nie ma znaczenia, czy śnieg pada, czy deszcz, czy jest zimno, czy ciepło. Każdy czas dla tej miłości jest dobry. Następna myśl. Należy się nauczyć kochać także wzniosłe słowa, tak jak coś najdroższego. My zapominamy i dużo jest właśnie takich nieodpowiednich słów, zwłaszcza w, w telewizji, w polityce, gdzie są przekleństwa, te osiem gwiazdek i tak, i tak dalej, te nie, ta nienawiść. No to jest właśnie nie ma kultury. My niby za, mamy zaczynać od kultury, a tu się pakujemy antykulturę, więc nie rozwijamy się. A kultura to podstawa. Więc zapominamy, powinniśmy się nawet nauczyć wzniosłych słów, używać wzniosłych słów jako coś najdroższego. Bo wzniosłe słowa świadczą o twojej godności, o twoim pięknu, jakie masz we wnętrzu. Następna myśl. Półki bibliotek aż się uginają od duchowych dzieł, ale żaden autor tych zacnych dzieł tak naprawdę nie ma zielonego pojęcia, czym jest duch, a nawet czy w ogóle on istnieje. I ojciec Pio mówił mi tak: papier nie ma wyboru, przyjmie każdą ideologię. Słowa ojca Pio. To prawda, bo kiedyś jak czytałem takie hinduskie pisma również i tam mi się dużo rzeczy, sanskrytem jeszcze, wiele rzeczy mi się nie podobało, a potem na rozmowie pytałem ojca Pio, jak to? A ojciec mówi, a nie przejmuj się, papier wszystko przyjmie. Więc widzicie, nawet y, Jogowie to nie są jogowie, to są po prostu takie z biedy, wyrastają i tam medytują, chodzą na jakieś spotkania, potem sami te spotkania wywołują, nic im to nie daje tak naprawdę. Pielęgnują swój własny egoizm. Na tym polega. Kościół jest lepszy, o tysiąc razy lepszy. Tylko trzeba go jeszcze odnowić, żeby mu pozmieniać pewne ideologie, pewne doktryny, bo no, wiedzę o reinkarnacji musi przyjąć. I ojciec Pio mówił, że Kościół przyjmie z powrotem, bo do trzeciego wieku miał. Czytam dalej. Wszystko, co napisano o duchowości, to czysta fikcja, a to dlatego, że nikt nie wie, czym jest życie, kiedy i jak się zaczęło, czy w ogóle się zaczęło, a może zawsze istniało. Zmyślać banały i powoływać się na Boga każdy przecież może. To wygodne, to idealna, szeroka droga dla bałwochwalczych i leniwych umysłów. I ojciec Pio mi taką rzecz powiedział. Zresztą sam jego w pismach nawet to jest. Boga szuka się w książkach, ale znajduje na modlitwie. Na prostej modlitwie. Wystarczy nawet raz sobie odmówić Ojcze Nasz, czy Zdrowaś Mario, bo to są boskie modlitwy. Wznosić te akty strzeliste do, do wnętrza i do, na zewnątrz również i wzywać Boga, prosić i dziękować. I tylko to zbawia. Nie jakieś tam medytacje, które są pokrętne, które niszczą psychikę. Często ludzie po medytacjach lądują w szpitalu psychiatrycznym, bo coś im się tam zaczyna kręcić w głowie, to jeszcze gorsze niż narkotyk. Dlatego ojciec Pio mówi, że trzeba iść naturalną drogą do Boga. Taką jak mamy. Jak będziemy się za bardzo skupiać i męcić sobie w głowie różnych, różnymi sprawami, czy wschodnimi, czy zachodnimi, czy jakąś medytacją hinduską, to się w, <laughs> najczęściej kończy w szpitalu, bo psychika tego nie wytrzymuje. Urasta pycha, urasta lęk, urasta radość, która potem cię rzuca o ściany i nie wiesz, co to za radość. Kto ci tą taką radość zafundował. Więc prosta droga jest do Boga, naprawdę prosta. I ojciec ją uczył. Być dobrym i kochać wszystkich jednakowo, przebaczać. Tylko za to się idzie do nieba, nie za medytację, nie za jakąś tam wiedzę. Owszem, wiedza jest potrzebna, ale jak mówię, ezoteryczna wiedza się do niczego nie nadaje, bo skrzywia psychikę. I już nie jesteś sobą, jakimś dziwakiem się zaczynasz robić. A ty masz być normalny. <clears throat> To tyle. Jeszcze wiersz Maćka na koniec.
O, do Ojca Pio. W osiemnastym roku napisał. Maciek, co jeździł również na rozmowy. Teraz wiersze jego wyjdą niedługo już. Więc będzie można sobie je kupić. Ja często czytam te jego myśli, wiersze. Ojcze Pio, przy Tobie, jak przy orle strzegącym niepodległości. Niepodległa moja dusza w upadłym przyrodzie ciele. Jesteś twarzą moich pragnień, twarzą z oczami utkwionymi w otwartych wrotach nieba. Jesteś moim drugim imieniem. Ty, co Bogu oddałeś swą pychę, by wypalił ją w piecu miłosiernej miłości. Do takiego zanoszę prostą, zmęczoną utrapieniem modlitwę. Ojcze Pio. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się serdecznie miłości, bo miłość jest zawsze serdeczna, dobra i łagodna. Jeśli tego nie ma, choćbyś nie wiem jak medytował, nie wiem jaką wiedzę miał, jeśli nie masz miłości do bliźniego i nie masz tolerancji, wyrozumienia, to nie jesteś na wysokim poziomie, na niskim. Trzeba kochać, trzeba mimo wszystko kochać, z bliska i z daleka, i złych, i dobrych. Bóg kocha swoje dzieci wszystkie. Wszystkie. Był Hitler, był Stalin, to są jego dzieci też. Jest Tusk, to też jego dziecko. Weber też jego dziecko. Dlatego trzeba się uśmiechać do nich i jeśli jest to możliwe, pukać do ich umysłów modlitwą, żeby zmienili swoje postawy, zaczęli szukać Boga i weszli na poziom kultury, bo jeśli tego nie ma. Można mieć taką pseudokulturę również, a robić co innego. To jest też niedobre. Taką właśnie ma ta władza w tej chwili. Mówi pięknie, a robi co innego. Więc to też jest do zastanowienia i do poprawienia. U każdy, u każdego. Każdy może coś zrobić, jeśli chodzi o swoją doskonałość. To trzymajcie się i pa pa.